YouTube, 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 YouTube.
Klapkart. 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 Klapkart.
Jest impreza!
Kolega chce coś powiedzieć?
Tak.
A co?
Ej, to kurwa!
W imię zasad, skurwysynu.
To jak Huberto, co zwykle? Oczywiście. Słyszałem, że w Jeleniu jest dobra lokata, aż procent.
6,66
Powiem ci, nawet lepsza od twojej kaczki z jabłkami.
Gotuj szybciej ten obiad, grubasie.
Au! To co, wejść w to? Nie! Ale dużo. No, super Nie super tylko super dupa. Narobiłeś mi apetytu.
Afryka dzika i dawno odkryta,
Kaczuchy, welcome to Ryzyk ma pełen luz. Kaczka jest dzika, wręcz okryta. Kaczuchy, welcome to.
Jedno z moich marzeń jest takie, aby w przyszłości założyć kapelę rockową.
UFO porno!
No myślę, że ciekawie jest na scenie solo, ale myślę, że jeszcze ciekawiej jest, kiedy robisz to w towarzystwie dobranych ludzi.
UFO porno!
Ja oczywiście nieziemski wokal, co w połączeniu dałoby totalną masakrę.
UFO porno!
Ponieważ ja w środku czuję bez kitu serio. Może tego nie widać, ale ja to czuję.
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 Nie!
Oh my god! Oh my god!
Ja stoję na golasa! No way, no way! A mój wygląda jak kiełbasa!
Oh no!
Enjoy the silence.
No podaj, podaj, kurwa! Kurwa, rzecz! Tu kurwa, tutaj podaj! Podaj, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Mówiłem, chuju, podaj! Podaj, żeż chuju, kurwa! Sam sobie podaj, kurwa! Ależ to kurwa zjebał!
Daj kamienia!
No!
Także to są wszystkie składniki raptem na stole.
Jajka.
Mleko.
Mąka, jajka, olej, wszystko. O, a cóż to takiego? Nie przypominam sobie, abym trzymał mąkę w takiej torebce.
Tu cię mam, techno, alfa, alfa, techno, tu cię mam, tu cię mam. Feta, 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 feta jak tableta, feta, feta, feta.
Bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna kawa.
Spiritus is good. Dobry murzyn z Afryka. Kurwa.
Że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
I ukoicie uszy dźwiękami instrumentu Edwarda.
Normalnie. Idziesz i wiesz. Dowolny numer w sieci.
No ja jebie w pizdu jebana kurwa mać!
No jestem, tak. No wybierasz sobie numer, jaki chcesz. Najlepiej taki, z którym najwięcej.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
O ty skurwysynu!
Wszedłem! Nie weszłeś.
Jestem hardcorem.
Nie weszłeś.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z 1,50 m. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
Nie wszedł!
Ła, kurwa, rzeczywiście! Ała, ty wszystko boli.
Nie weszłeś.
A to ja będzie taki kawał na koniec powiem. Kurde, że z krzeseł pospadacie normalnie.
Że obiecaliście 3 miliony mieszkań, a są mieszkania po 3 miliony.
1, 2, 3, RFN. 1, 2, 3, RFN.